No więc witam wszystkich zgromadzonych na kanale Rolnicy z Podkarpacia. Dzisiaj 28 chyba lipiec. Żniwa pszenicy u wujka. Zwalamy sobie teraz właśnie pszenicę ozimą na taki spichlerz, można powiedzieć. Kurwa. I tak to już jest. I tak to już jest. Inni odpoczywają na wakacjach, a inni zapierdalają na wakacjach. No i tak w kółko. Nawalić, zwalić, zawalić, zwalić. No ale trudno. Innego wyjścia nie ma. Jedni sobie włączą dmuchawę, drudzy żmijkę i im sypie. A niektórzy muszą wiadrować. <laughs> Ale powiem wam szczerze, ma to swój klimat, tak. Ma to swój klimat i nie jest źle.
Odpalam Tinder i przesuwam, a za dnia selfie room. Co druga w jeansach albo stringach próbuję zwalić tu. Nie twoja liga, tak mówiła, teraz wsiada w mój wóz. Patrzy mi w oczy, się uśmiecha i już otwiera room. Teraz kierunek klub, ona kręci blanta znów. Patrzy na mnie wzrokiem, co wyraża milion słów. Nie mogłem dłużej, biorę ją w tango w klubie, a ona mnie całuje, w końcu czuję smak jej ust. Przesuwam w lewo i w prawo, nie wiem czy to ta, którą zabiorę do siebie i powiem i tak. Przesuwam w lewo i w prawo, nie wiem czy to ta, którą zabiorę do siebie i powiem i tak. Przetańcz ze mną całą noc, ej Bacardi aż do rana. Kiedy zgubimy krok, usiądziesz mi na kolanach. Kiedy złapiemy pion, to pójdziemy do mnie mała. To moja Tinder love, tylko moja aż do rana. To moja Tinder love, to moja Tinder love, to moja Tinder love, to moja Tinder love. Opowiedz mi o sobie, opowiedz mi co chcesz. Może zostawisz numer i wyślesz SMS. Może zostawisz numer albo napiszesz gdzieś. Spotkamy się jeszcze raz i będzie jak we śnie. 40% to moc, 60% to noc, 100% my to nasz lot, 100% mnie to mój głos. Więc tej Bacardi mi do pełna, noc jest taka piękna, ona nieśmiertelna. Nie, nie, nie.
Przesuwam w lewo i w prawo, nie wiem czy to ta, którą zabiorę do siebie i powiem i tak. Przesuwam w lewo i w prawo, nie wiem czy to ta, którą zabiorę do siebie i powiem
Przetańcz ze mną całą noc, ej Bacardi aż do rana.
Paliwa brakło chyba. Paliwa jakby nie było. No to nie wiem, zatkało go coś.
Tak jakby mu brakowało coś.
A nie zaboli?
Chyba, no czekaj.
Ale bo
O!
może te parówkę
Może się zatkało coś.
stało.
Ten zaworek.
Klucz 19 tam szybko.
A więc witam was w kolejnym dniu żniw. Dzisiaj już bizon sobie tam kosi. To, co miało być naprawione, zostało naprawione. Co tu dużo mówić. Awaria po awarii. Tym <laughs> razem kombajn na środku drogi się rozkraczył. Strzelił jakiś pasek. No i dupa Jasia. Tam ciapek stoi, także no. Zobaczymy, co to będzie z koszenia. Tutaj ciapek z wozem. No i co? No i kosimy dalej, nie?
Trzymaj, stanie sobie na przyczepie, trzymaj. Aby cię nie sypało. Puść go, puść go.
To mi się podoba. O to chodzi.
Także powiem szczerze, tam jest 80, nie no, 50 arów, tutaj jest pół hektara. W ogóle nie było nawozu sypane nic. I nawet to dało, więc nie jest źle. Po tych dziurach trzeba uważać, żeby się ten wóz nie wypierdzielił. O mój Jezus Maria! Ho, ho, ho. Ciekawe, czy to było widać, jak mu tył ściągnęło. Matko bosko, chłopy wyjebał bizonem. No, będzie mnie puszczał, czy co? A. Jeszcze by się przydał kogut w 30. Dziwne jest to, że w tej kamerce była jedna kreska baterii, a wciąż nagrywa, więc to jest <laughs> pojebane, ale dobra. Jakieś autko leci. Ale niestety teraz nie przejedzie, bo nie ma jak. Ej, światło włączył w bizonie, ja pierdzielę.
Niech ta jedzie za nami, chuj jebany. To jest klimat piękny, bizon z przodu, ciapek z tyłu, ja pierdzielę.